Yes, thank you. All right. Good morning.
Dzień dobry. Czy wciąż mamy ranek?
Is it still morning? Like 30 seconds left. Good morning.
Tak, zostało nam 30 sekund. Dzień dobry.
Told you a couple of weeks ago that 5 out of 4 people have problems with fractions.
Mówiłem wam parę tygodni temu, że na 4 osoby 5 ma problem z ułamkami.
And I learned this week that there's three kinds of people: those who are good at math and those who aren't.
A w tym tygodniu dowiedziałem się, że są 3 rodzaje ludzi. Ci, którzy są dobrzy z matematyki i ci, którzy nie są. Niektórzy z was później załapią, o co chodzi.
Some of you will get it later. It's all right. Just don't get it while I'm preaching.
Tylko niech to do was nie dotrze w trakcie mojego kazania. W tym tygodniu mieliśmy cudowną konferencję.
We had a wonderful conference this week.
Cieszę się, że niektórzy z was mogli zostać dłużej i być z nami przez kolejny dzień lub dwa.
So glad that some of you were able to stay over and hang out with us for another day or two.
Jak sądzę, wczoraj w pokojach uzdrowienia mieliśmy jakieś 500 osób.
I guess we had 500 or so in the healing rooms yesterday.
To nie są pokoje uzdrowienia, to jest zgromadzenie.
That's not healing rooms, that's a convention. That's a crusade.
To ewangelizacja. Wciąż docierają do nas świadectwa o różnych rzeczach, które Pan wtedy uczynił.
And we just have been hearing reports of various things that the Lord has done. It's been just so fun.
To jest bardzo fajne. Przemawiałem na konferencji w piątek wieczorem.
Friday night at the conference I spoke.
Przemawiałem na temat, który jest drogi mojemu sercu.
And I spoke on a subject that's just dear to my heart.
Często o tym mówię i często się do tego odnoszę i celowo chcę, aby to, o czym będę mówił dziś rano, częściowo pokrywało się z tamtym.
I talk about it a lot. I make reference to it a lot. And I'm going to overlap with intent this morning. I want to talk to you once again out of this one concept.
Znów będę do was mówił na temat tej jednej koncepcji.
God lights the fire on the altar. It's the priests that keep it burning.
Bóg zapala ogień na ołtarzu, ale to kapłani go podtrzymują.
The Lord initiates every great move of God, but it is the people of God who sustain it and keep it moving.
Bóg inicjuje każde wielkie Boże poruszenie, ale to ludzie je podtrzymują, utrzymują je w ruchu.
This is a real big deal to me because I'm praying that the Lord would actually enable us to become the first generation in history that passed off a revival to another generation that actually was able to take it and bring increase to it and not see it decline.
Jest to dla mnie rzecz bardzo ważna, ponieważ modlę się o to, aby Bóg uzdolnił nas do bycia pierwszym pokoleniem w historii, które przekaże przebudzenie kolejnemu pokoleniu, które będzie w stanie dać temu wzrost zamiast oglądać schyłek.
It's never happened.
To się nigdy dotąd nie zdarzyło, ale wierzę, że to jest w Bożym sercu.
But I do believe it's the heart of God. It's without question the nature of God.
Niewątpliwie jest to w Bożej naturze, a wzrostowi Jego panowania nie będzie końca.
Of the increase of his government, there will be no end. There's just forward motion in the kingdom.
W Królestwie jest jedynie ruch naprzód.
It doesn't mean that there aren't difficulties.
To nie oznacza, że nie ma trudności czy zmiany pór.
It doesn't mean that there's not season changes. It just means that this fiery presence of God is only to increase in manifestation and effect on the hearts of people.
Znaczy to tylko tyle, że ta płomienna Boża obecność ma jedynie wzrastać w objawianiu się i wpływaniu na serca ludzi. Jest to więc dla mnie czymś bardzo poważnym.
And so this is just a really big deal to me. Those of you that Bethel is home, you know that I try to touch on this fairly often.
Ci spośród was, dla których Betel jest domem, wiedzą, że często dotykam tego tematu. Nie pamiętam, ile to trwało, może 6 miesięcy.
I don't know how long ago, maybe 6 months ago, I did a series on longevity.
Zrobiłem serię wykładów na temat długowieczności.
And it's just another expression of this same passion that I have to see people end well, but not just end well, but to create a momentum for another generation.
Ona jest kolejnym wyrazem tej pasji, którą posiadam. Pasji, by oglądać ludzi, którzy dobrze kończą. Nie tylko dobrze kończą, ale dają dobry punkt startu dla nowego pokolenia.
It's easy to measure if we were talking about money, because it'd be a parent saving, giving it to the next generation, having them invest and increase it.
Łatwo byłoby to zmierzyć, gdy chodzi o pieniądze. Oszczędności rodziców przekazane dzieciom, które te dzieci następnie zainwestują i pomnożą.
It's easy to measure, but the things of the Lord are to be stewarded in the same way, with a wisdom and a grace to know how to build upon a previous generation's breakthrough.
Łatwo byłoby to zmierzyć, ale rzeczami pańskimi należy szafować w ten sam sposób, z łaską i mądrością, która mówi, jak budować na przełomach poprzedniego pokolenia. Gdy o tym mówimy, na myśl przychodzi mi wiele rzeczy.
When we talk about this, there are a lot of things that come to my mind. I've The kings in Scripture, for example.
Na przykład studiowałem życie królów opisanych w Piśmie.
I've studied their lives to see how is it that they could do so good for so long and then end in disaster?
Studiowałem ich życie, aby się dowiedzieć, jak było możliwe, że tak długo wytrwali, a skończyli w katastrofie. Jak to możliwe, że niektórzy byli znani, mówiąc współczesnym językiem, jako wielcy liderzy przebudzeniowi, jak Ezechiasz, czyli Hiskiasz, człowiek przebudzenia, wielki reformator, osoba niosąca transformację, a jednak tak źle skończył.
How is it that certain ones would be known for, in today's terms, as a great revivalist like Hezekiah, great revivalist, a reformer, a transformational type person, and yet at the end of their life end so poorly? And so I've got great interest in that because I want to end well.
Bardzo mnie to zaciekawiło, ponieważ chcę dobrze skończyć.
I want to end well. I want everybody around me to end well.
Chcę też, żeby ludzie wokół mnie dobrze skończyli.
And I want, the next generation to pick up the same values and priorities.
Chcę, żeby następne pokolenie przyjęło te same wartości i priorytety.
So this is something that just really burns in my heart.
To jest coś, co naprawdę płonie w moim sercu.
Passion.
Pasja.
Passion makes discipline pleasurable.
Pasja sprawia, że dyscyplina staje się przyjemna.
It's that passion, it's that burning in the heart.
Ta pasja, ten ogień w sercu.
Probably the greatest waste of a life is to live without passion.
Prawdopodobnie największym życiowym marnotrawstwem jest życie bez pasji.
Life is too short to not burn for something.
Życie jest zbyt krótkie, żeby nie płonąć dla czegoś.
And the Lord has given us the capacity to actually mirror his passion for things.
Pan dał nam zdolność do tego, żeby odzwierciedlać Jego pasję dla różnych rzeczy.
You know what his passion is like for you?
Czy wiesz, jaką pasję żywi On dla ciebie?
Revelation says his eyes are fire.
Księga Objawienia mówi, że Jego oczy są jak płomień ognia.
When he looks at you, it is with the fiery eyes of passion.
Gdy na ciebie patrzy, Jego oczy płoną pasją.
The Bible talks about his delight, his leaping, his dancing over us, his rejoicing over us.
Biblia mówi, że On się nami rozkoszuje, podskakuje i tańczy wokół nas. Cieszy się nami.
But it's passion.
To jest pasja. Religia nienawidzi pasji.
Religion hates passion.
Polityka nienawidzi pasji.
Politics hates passion. They like control.
One lubią kontrolę, ale Bóg uwalnia do ludzi płomienną pasję nakierowaną na właściwe rzeczy.
But what God is doing is to release in people a fiery passion for the right things. There are stories of great conquests through the centuries.
Z historii podbojów na przestrzeni wieków wynika, że najbardziej obawiano się tych liderów politycznych czy wojskowych, którzy mieli pełnych pasji naśladowców.
Military leaders, political leaders, church leaders. The ones that were feared the most were the ones who had passionate followers, always, because they were paying the price.
Zawsze, ponieważ oni płacili cenę. Wierzę, że Pan chce coś zapalić w sercach ludzi i pomóc nam to utrzymywać.
And I believe that the Lord wants to ignite something in the hearts of people and help us to learn how to sustain this thing that I just referred to as passion.
Utrzymywać to, co przed chwilą określiłem mianem pasji. Pamiętam, że w 1987 w Riverville mieliśmy wspaniałe wylanie Ducha Świętego.
I remember in 1987 in Weaverville, we had a really, really wonderful outpouring of the Holy Spirit.
Widzieliśmy początki cudów.
We saw the beginning of miracles. I remember meetings where the power of God would be so outwardly displayed.
Pamiętam spotkania, na których moc Boża manifestowała się tak otwarcie. Pamiętam, jak wróciłem z konferencji z Johnem Wimberem i rzeczy wyglądały zupełnie inaczej, chociaż nie uczyłem niczego nowego.
I remember coming back from a John Wimber conference and things were completely different, although I didn't teach anything different. It was just there was such a power release that just I caught.
Było to takie jak gdyby zaraźliwe uwolnienie mocy
Somehow it was contagious in that environment.
w tym środowisku.
And it changed our life cycle as a church.
To zmieniło nasz sposób życia jako Kościoła.
I remember meetings with children where the presence and the power of God would show up in such a strong and intangible way that it so impacted kids.
Pamiętam spotkania z dziećmi, na których moc Boża była obecna w tak potężny i namacalny sposób.
One child I remember lost the ability to speak for the evening.
I to tak potężnie wpływało na dzieci, że jednemu z nich dosłownie odebrało mowę.
His mother called me late at night saying, my child can't talk ever since he attended this meeting, children's meeting.
Jego matka zadzwoniła do mnie i mówi: moje dziecko nie może mówić od tego spotkania.
I mean, as a parent, you're a little bit concerned when your child can't talk, although you might privately enjoy it a little bit.
To zrozumiałe, że matka była tym zmartwiona, chociaż rodzic może się trochę z tego cieszyć. Pamiętam, że mój syn Eryk, który miał wtedy może 12 lat, wziął słuchawkę i doradził matce, co należy zrobić.
And I remember my son Eric, I forget his age at the time, but he was, I guess maybe 12 years old or so. He got on the phone and counseled the mother on what to do.
Ponieważ ta matka powiedziała, on nie może mówić, ale kiedykolwiek wspomnę imię Jezus, on zaczyna łkać.
Because the mother said, he can't speak, but whenever I mention the name Jesus, he weeps. He was so touched, powerfully by the Lord.
To dziecko zostało tak potężnie dotknięte.
We had this series of time, but I didn't know how to sustain it.
Mieliśmy taki czas, ale nie wiedziałem, jak to podtrzymywać.
I just didn't know how to sustain it. So that's why my heart burns in this way, because I feel like when God gives you something that's that valuable, the fire of God himself, that fiery presence of the Lord, to rest upon us as people, I want to know everything I need to know to sustain and increase that which God has given.
Wtedy nie umiałem tego podtrzymywać i dlatego teraz moje serce tak płonie. Czuję, że gdy Bóg daje ci coś, co jest tak bardzo cenne, ogień samego Boga, płomienną obecność Pana, która spoczywa na nas jako ludzie, to chcemy wiedzieć wszystko, co potrzebujemy wiedzieć, aby utrzymać i zwiększyć to, co Bóg nam dał.
So for that reason, I just never let go of this subject.
Dlatego nie zmieniam tematu.
When I went to Toronto in 1995, February, I prayed on the way.
Gdy pojechałem do Toronto w 1995, w drodze modliłem się: Boże, jeśli jeszcze raz mnie dotkniesz, to nigdy nie zmienię tematu.
I said, God, if you'll touch me again, I'll never change the subject. And what that meant for me was as I had realized that he gave me something that was very powerful.
Chodziło mi o to, że uświadomiłem sobie, że otrzymałem coś potężnego, wielki skarb nieba, coś bardzo cennego i nie wiedziałem, jak to podtrzymywać.
It was a great treasure of heaven, something very valuable. But I didn't know how to sustain it. And so it would come for a short season and leave, come for a short season and leave.
To przychodziło na krótko i odchodziło, przychodziło na krótko i odchodziło.
In 95, I said, God, this is what I meant.
W 95 powiedziałem: Boże, i miałem na myśli to.
Lord, if you'll touch me again, I'll make what you're doing the only thing I'm doing.
Boże, jeśli jeszcze raz mnie dotkniesz, to uczynię to, co czynisz, jedyną rzeczą, jaką ja czynię.
I won't add what you're doing to what we're doing.
Nie dodam tego, co Ty robisz, do tego, co my robimy.
And that's what I saw the difference was, is that I added the great move of God to what we were doing instead of saying what you're doing is all I want to do.
W tym zobaczyłem różnicę. Dodawaliśmy wielkie Boże poruszenie do naszych działań. Zamiast powiedzieć, to, co Ty robisz, jest wszystkim, co chcę robić.
That shift brought a series of encounters for me and for our family of believers that you and I are feeding off of today.
Ta zmiana przyniosła serię spotkań. Dla mnie i dla naszej rodziny wierzących, z których owocu spożywamy po dziś dzień. W Księdze Kapłańskiej w rozdziale 6, wersecie 13
In <clears throat> Leviticus chapter 6, verse 13, it says, and the fire shall burn on the altar continuously.
powiedziane jest, że ogień będzie stale płonął na ołtarzu.
The altar is the heart of a person.
Ołtarzem jest serce danej osoby. Wierzę, że z tego właśnie powodu w drugim rozdziale Księgi Objawienia mamy ostrzeżenie przed utratą pierwszej miłości.
I believe it's for this reason in Revelation chapter 2, there's the warning about losing first love. See, people that are passionate just do crazy things
Ludzie pełni pasji robią szalone rzeczy.
Z przyjemnością, a są to rzeczy, których zdyscyplinowana osoba nie jest w stanie osiągnąć przez dyscyplinę.
for pleasure that a disciplined person can't get down through discipline. You don't have to tell two people in love they need to think more about each other.
Dwóm zakochanym osobom nie musisz mówić, że muszą więcej myśleć o sobie nawzajem.
You don't have to tell them, you know, you really need to be considerate, think about this person.
Nie musisz im mówić, wiesz, miej wzgląd na tę osobę, bo ta druga osoba jest wszystkim, o czym oni myślą.
That's all they can think about. They get pitiful. They get stupid. You know, the answer to every question is this person that they're in love with.
Oni stają się żałośni, robią z siebie głupków.
You know, it's like you bring up any subject, that's the answer.
O czymkolwiek z nimi rozmawiasz, w odpowiedzi słyszysz o tej drugiej osobie.
And there's something about passion that just makes what would have normally been tough to do with discipline pleasurable to do because you're in love.
W pasji jest coś takiego, że coś, co normalnie wymagałoby ogromnej dyscypliny, staje się przyjemnością, ponieważ jesteś zakochany.
And that's what I want to talk about.
I to jest to, o czym chcę mówić.
I want to talk about this that attracts the activities of God.
Chcę mówić o tym, co przyciąga działanie Boże.
One more point I need to make is that fire always falls on sacrifice.
Chcę zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz. Ogień spada zawsze na ofiarę.
Fire always falls on sacrifice.
Ogień zawsze spada na ofiarę.
I could take you through a number of scriptures.
Mógłbym wam pokazać na to różne fragmenty pisma.
I think you believe the context enough to just make mention.
Wierzę, że wystarczająco wierzycie w ten kontekst, abym poprzestał na stwierdzeniu, że ogień zawsze spada na ofiarę.
Fire falls on sacrifice. Elijah puts the sacrifice there. They pour water all over it.
Eliasz złożył ofiarę, polał ją wodą, wykopał wokół rów i wtedy zstąpił ogień i pochłonął nie tylko ofiarę, ale i sam ołtarz.
They dig a trench around it. Fire comes and consumes not only the offering, but the altar itself. Everything is consumed in the offering.
Ofiara zostaje całkowicie spalona.
The way that people are able to sustain a move of God is to keep wood on the altar, is to keep putting sacrifices on the altar.
Sposobem, w jaki ludzie są w stanie podtrzymać poruszenie Boże, jest utrzymywanie zapasu drewna na ołtarzu i stałe składanie ofiar na ołtarzu.
And I want to make that a bit more practical today than I was able to do Friday night.
Chcę to uczynić nieco bardziej praktycznym, niż gdy mówiłem o tym w piątek wieczorem.
Think about this.
Pomyślcie o tym.
How many of you want to literally live with the fire of God burning in your soul continuously?
Jak wielu z was chce żyć z ogniem Bożym nieustannie płonącym w waszej duszy?
I mean, honestly, that's the passion.
Mówię szczerze.
All right. The way that is done is you keep putting something on the altar.
Osiąga się to w taki sposób, że ciągle składasz coś na ołtarzu. Tak podtrzymujesz ten ogień,
You keep that fire burning by putting burnable things on the altar.
składając na ołtarzu rzeczy, które mogą płonąć. Ofiara przyciąga ogień.
Sacrifice attracts fire. So I'm going to talk to you about that a bit.
Chcę o tym mówić, pozwólcie, że dam wam pewną ilustrację.
Let me give you a little illustration that is a story that I've heard out of church history.
To jest opowieść znana z historii Kościoła, dotyczy Smitha Wiggleswortha.
It has to do with Smith Wigglesworth. It's one that I actually mentioned Friday, and I mention every once in a while because it's such an unusual but funny story.
Wspominałem o nim w piątek wieczorem. To jest niezwykła, ale zarazem zabawna historia. Smith Wigglesworth był wielkim mężem wiary, człowiekiem przebudzenia.
Smith Wigglesworth was a great man of faith, a great man of a real revivalist, was quoted as saying,
Przytacza się pewną jego wypowiedź, która brzmiała tak. Jeżeli Bóg nie porusza się na spotkaniu, to ja go poruszę.
"If God is not moving in a meeting, I will move him." It's a good thing Facebook wasn't around then, because if that would have been put on Facebook, he'd be crucified.
Dobrze, że wtedy nie było Facebooka, bo jeżeli on by umieścił to na Facebooku, to zostałby za to ukrzyżowany.
The context for it is this.
Kontekst dla tej wypowiedzi jest następujący.
Smith knew that God's heart was for people, and there was no question God would show up.
Smith wiedział, że serce Boga nakierowane jest na ludzi i nie miał wątpliwości, że Bóg się objawi.
The only thing in question was, would there be someone that would become the living offering upon whom God would show up?
Jedyną kwestią było to, czy znajdzie się człowiek, który stanie się żywą ofiarą, na której Bóg się objawi. Dlatego, jeżeli Bóg nie porusza się na spotkaniu, to ja go poruszę, ponieważ znam jego serce dla ludzi i stanę się ofiarą.
And so if God was not moving in a meeting, I'll move him because I know his heart's for people, and I will be the offering.
There's a profound lifestyle that's illustrated, demonstrated to us in that story that I'd like for us to keep in mind if we can throughout this morning.
Ta historia ilustruje nam i demonstruje zarazem głęboki styl życia, który powinniśmy zachowywać w pamięci.
I want you to go with me to Hebrews chapter 13.
Jako obraz tego, o czym mówić będziemy dziś rano, otwórzmy list do Hebrajczyków, rozdział 13.
We're going to read a portion of Scripture
Przeczytamy fragment pisma, który jest dla mnie bardzo cenny i pełen znaczenia.
that has been very, very, very valuable for me, very meaningful for me through the years.
Jest taki od lat. Hebrajczyków 13, strona 1889.
Hebrews chapter 13, page 1889. The 13th chapter of Hebrews to me is so ridiculously profound.
13 rozdział Hebrajczyków jest dla mnie tak niesamowicie głęboki. Aż do 13 rozdziału autor używa całej tej symboliki i na końcu ten autor zawiązuje węzeł i daje nam coś, co można naprawdę długo przeżuwać.
All these symbolic things were used coming up to this 13th chapter, and it's like the writer of Hebrews just ties the knot and he gives us something to really, really chew on. And I want you to come with me.
Czytajcie to wraz ze mną, zaczniemy w połowie myśli.
We're actually going to start in the middle of a thought.
Werset 15.
Verse 15, therefore, which tells you you're in the middle of a thought.
Tak więc, to mówi nam, że jesteśmy w połowie myśli. Tak więc przez niego składajmy nieustannie ofiarę pochwalną.
Therefore, by him, let us continually offer the sacrifice of praise to God.
Dla Boga to jest owoc warg, które dziękują Jego imieniu.
That is the fruit of our lips that give thanks to his name.
A nie zapominajcie dobroczynności i dzielenia się.
But do not forget to do good and to share.
Takie bowiem ofiary podobają się Bogu.
For with such sacrifices, God is well pleased.
Po pierwsze, zwróćcie uwagę na ostatnią frazę.
First of all, notice the last phrase. Excuse me. For with such sacrifices, plural, God is well pleased.
Takie bowiem ofiary, liczba mnoga, podobają się Bogu.
The writer is pointing back to the list of three things he just gave us that are to be continuous, ongoing offerings that we give to the Lord.
Autor wskazuje na listę trzech rzeczy, które przed chwilą wymienił, które mają być nieustającą ofiarą, jaką składamy Bogu. Czasem popełniamy błąd, myśląc, że jedynie spektakularne przejawy wiary przyciągają uwagę Boga.
Sometimes we make the mistake of thinking only grandiose expressions of faith attract the fire of God.
Posłuchajcie, proste posłuszeństwo przyciąga Boży ogień.
Listen to me. Simple obedience attracts the fire of God.
Prosta zmiana systemu wartości mająca na celu przyjęcie Jego wartości przyciąga Boży ogień.
Simple shift in values to embrace his values attracts the fire of God.